Znajdujemy się na sali widowiskowej Osiru w Olsztynie na czwartym ogólnopolskim turnieju tańca towarzyskiego MUZA dwa tysiące dwanaście, ale na tym bloku, który teraz za chwilę się zacznie, będą Mistrzostwa Okręgu dwa tysiące dwanaście, podczas których wyłonione zostaną najlepsze pary, które uzyskają klasyfikację do Mistrzostw Polski dwa tysiące trzynaście w sportowym tańcu towarzyskim. Dzisiejsza rywalizacja podzielona jest na cztery bloki. W każdym bloku są różne kategorie wiekowe i klasy taneczne. W ciągu całego dnia, bo turniej rozpoczął się o dziesiątej, skończy się około dwudziestej pierwszej, może nawet później, bo sporo par dzisiaj przyjechało, ponad trzysta zawodników pojawi się. Od osiem dziewięć, tak, czyli takie najmłodsze dzieciaki, poprzez dwanaście trzynaście, bo takie kategorie są czternaście piętnaście, aż do par dorosłych senior.
Jesteśmy nową e, parą. Dzisiaj to jest nasz e, debiut. Tańczymy od e, dwóch miesięcy razem. Tańczymy w amatorach. Więc pierwszy turniej, zobaczymy, jak będzie. Odkąd zaczęliśmy tańczyć, po prostu fokus był na ten turniej. Jest bardzo ważny, dlatego że dla nas jest to możliwość e, zatańczenia Mistrzostw Polski. Także liczymy na dobry wynik. Dzisiaj tańczymy styl standardowy, walc angielski, tango, walc wiedeński, foxtrot, quick step, klasyka.
Tańczę około osiem lat. E, Tańczymy ze sobą e, od stycznia tego roku.
W zasadzie mamy już dość dużo podiów zgromadzonych. Nie zawsze się udaje, ale no zazwyczaj jest dobrze.
Przygotowujemy się cały czas do kolejnych turniejów. W tym tygodniu właśnie nasze treningi były e, może bardziej takie wyczerpujące też, żeby się przygotować dobrze.
Dzisiaj zaprezentujemy standard, tańce standardowe oraz latynoamerykańskie.
Olsztyn był stolicą tańca. W zasadzie, jeśli patrzymy na tytuły mistrzowskie, już my utraciliśmy to. Natomiast tak tradycyjnie tu jednak ta wizytówka została u nas, że my jesteśmy stolicą tańca, bo stąd się biorą te najlepsze pary taneczne, które teraz szkolą następne pokolenia. Najwięcej chyba jest z Olsztyna właśnie tych trenerów takich, którzy są bardzo uznani. Przekrój klas tanecznych będzie od tych początkujących do par najlepszych w Polsce, czyli par, które mają klasę S, czyli międzynarodową najwyższą już.